Hejka kochane meduski, tutaj wasza Daria z Hongkongu, a to jest muwistarplanet.pl. A dzisiaj zrobimy odcinek z nudów, bo tak. Bez zbędnego przedłużania rozpoczynamy odcineczek. Otwórzmy se prezenty, omkale kiciuś. Czas na zmianę statusu, aby każdy wiedział, że królowa MSP, czyli ja, nagrywa kolejny cudowny odcinek z MSP. Teraz obczaję se, jakie gówna dodali do sklepu i czy da się zrobić jakiś normalny look. Ta bluzka może być, jest ładna. O mój Boże, za jakie grzechy buty w centki? Za dużo tych stron nie ma, ale oks, to ja zrobię cięcie i wrócę, jak będzie jakiś spoks lux.
6.5 hours later.
Idealny cnie? O, mam plan, zrobimy pkesę na chatach, tylko muszę się bardziej wiarygodniej się przebrać. Perfekcyjnie, idealnie to wygląda, ludzie chyba mają mnie w tpupie, ok plan B, no akurat diaksów mam pod dostatkiem, to se nie wiesz, zmieniłam czat, bo zaczęli żulić o pozdra XD, no odpowiadajcie, jak piszę do was kurowa, wiecie co? Piszę, a oni mnie ignorują, żałosne. Odpisała jakaś kobita. Ok kochani, teraz będzie tutorial, jak podrywać na MSP, róbcie to co ja, to jest najlepszy podryw ever. Odpisał mi, trzeba powiedzieć, że jest piękny XD. To dobrze, że wiesz, hehe, to zawsze działa, groźby zawsze działają XDDDD, o widzicie, został moim byfy, możecie teraz dać lajka i suba. Ja wam mówię, że będę z nim już na zawsze, wyczuć sarkazm. Zostałam lesbijką Mraus. Ona chyba nie jest przekonana.
Pozdrawiam osoby na ekranie i to tyle, pa pa pa.